Dzień dobry, Grzegorz Kęsik, witam Państwa serdecznie na kanale Fundacji Rekonstrukcji Odbudowy. Dziś chcielibyśmy zaprezentować Państwu obiekty, które naszym zdaniem należałoby jeszcze zrekonstruować w województwie lubelskim. Wybraliśmy w sumie 5 lokalizacji w 3 miejscowościach, ale gdyby któregoś z interesujących Państwa obiektów nie było na naszej liście, to oczywiście zachęcamy do dodania go w komentarzu. Zapraszam zatem serdecznie do obejrzenia naszego filmu. Prezentując obiekty do rekonstrukcji w województwie lubelskim, zaczniemy od Białej Podlaskiej. Centrum miasta zajmuje rozległy zespół zamkowo-parkowy Radziwiłłów, pośród którego brakuje dziś głównego obiektu, czyli zamku. Znajdował się on w południowo-zachodniej części całego założenia, a dziś uwidocznione są jedynie jego fundamenty. Była to jedna z najwybitniejszych realizacji architektonicznych na terenie Wielkiego Księstwa Litewskiego w XVII wieku. Trwającą ponad 100 lat budowę zespołu w typie Palazzo in Fortezza rozpoczął w 1622 roku książę z nieświeskiej linii Radziwiłłów Aleksander Ludwik, podpisując umowę z muratorem lubelskim Pawłem Negroni. Ostateczny swój wygląd zamek uzyskał w drugiej połowie XVIII wieku. Wtedy to Michał Kazimierz Radziwiłł, zwany Rybeńko, podwyższył loggię o jedną kondygnację, a dach przekształcił na dwupołaciowy, znany z zachowanej ikonografii. W XIX wieku zamek zaczął stopniowo podupadać. W 1883 roku częściowo zrujnowany obiekt został rozebrany. Na szczęście zachowało się wiele jego widoków, a także nieliczne fotografie. O rekonstrukcji zamku zaczęto poważnie mówić od 2015 roku. Wtedy to Fundacja Fundusz Rewitalizacji z Gdyni podpisała z miastem list intencyjny, a w 2017 roku przekazała koncepcję odbudowy obiektu. Całą inwestycję szacowano wówczas na blisko 50 milionów złotych. Dziś zapewne byłoby to o wiele więcej. W lipcu 2020 roku zakończyła się kompleksowa renowacja całego zespołu zamkowo-parkowego. Między innymi odtworzono umocnienia obwarowań, zrekonstruowano bramę koszarską i drewniany most, usunięto niektóre drzewa rosnące na umocnieniach, dokonano nasadzeń roślin ozdobnych i wyprowadzono ruch samochodów z otoczenia. Ponadto wyeksponowano zarys fundamentów zamku. Sam zamek jak dotąd jednak nie został zrekonstruowany. Być może uszczelnione niedawno fundamenty zostaną w przyszłości nieco podwyższone, ale na pełną odbudowę na razie brakuje pieniędzy. Wypada mieć nadzieję, że być może kiedyś uda się przywrócić miastu tę budowlę.
Z Białej Podlaskiej przenosimy się na południe, do stolicy województwa. W Lublinie zostaniemy nieco dłużej, bo chcielibyśmy zaproponować tutaj trzy obiekty do rekonstrukcji. Pierwszym z nich będzie dawna lubelska fara pod wezwaniem świętego Michała Archanioła na Starym Mieście. Kilka miesięcy temu pisaliśmy na naszej stronie internetowej, że dyskusja o tej rekonstrukcji wciąż jest ożywiona, a to za sprawą coraz to nowych wizualizacji dawnego kościoła. Pozostałości świątyni nie trudno odnaleźć spacerując po Starym Mieście, są bowiem wyraźnie wyeksponowane przy ulicy Grodzkiej, prowadzącej z rynku do zamku. Lubelska fara i jej ponad 60-metrowa wieża dominowały nad panoramą Starego Miasta przez ponad 550 lat. Kościół wielokrotnie był niszczony, ale za każdym razem odbudowywany. Stopniowo przekształcał się z gotyckiego na renesansowy. Pod koniec XVIII wieku wieżę nakryto wysokim, późnobarokowym hełmem i w takiej formie prezentowana jest ona na zachowanych obrazach. Od początku XIX wieku stan świątyni pogarszał się, a plany remontu nie doszły do skutku z powodu braku funduszy. Wkrótce nieremontowana wieża zaczęła się walić. Ostatecznie w roku 1846 magistrat ze względów bezpieczeństwa podjął decyzję o rozbiórce. Mimo upływu lat i faktu, że w Lublinie nie brakuje zabytków ani innych kościołów, fara wciąż jednak rozpala wyobraźnię. Dowodem na to są pojawiające się co jakiś czas wirtualne rekonstrukcje. Z kolei w 2016 roku powołano Stowarzyszenie Lubelska Fara, którego zadaniem jest promowanie idei odbudowy świątyni. Gdyby lubelską farę udało się kiedyś zrekonstruować, to z pewnością stanowiłaby znaczący i zarazem piękny akcent w panoramie Starego Miasta. Pozostając w Lublinie, przenieśmy się teraz nieco bardziej na zachód, na Plac Wolności. Tutaj bowiem do roku 1946 znajdowała się charakterystyczna wieża ciśnień. Wybudowano ją w latach 1897-1899 w stylistyce neogotyckiej i przez wiele lat była jednym z najwyższych obiektów w mieście. Wieża stanowiła centralną część nowego systemu wodociągowego, w jaki wyposażono Lublin pod koniec XIX wieku. Budowla ta miała nieco przypominać średniowieczną basztę obronną. Szczyt zwieńczony był blankami, natomiast wewnątrz znajdował się zbiornik, który mógł pomieścić do 150 metrów sześciennych wody, tłoczonej przez dwie pompy parowe. Wieża została poważnie uszkodzona w wyniku walk o wyzwolenie Lublina w roku 1944. Obiekt doszczętnie spłonął, a na jego szczycie straszyła wielka wyrwa po pocisku. 2 lata później wieża została rozebrana. W 2003 roku w związku z przebudową Placu Wolności zaznaczono ciemną kostką brukową miejsce, gdzie kiedyś stała wieża ciśnień. Z kolei miedziana miniatura wieży znalazła się pośrodku fontanny ustawionej na placu rok później.
Jest zatem żywa pamięć po tym obiekcie, chociaż dziś rekonstrukcja wieży mogłaby być nieco utrudniona ze względu na bliskie sąsiedztwo ulicy. Z Placu Wolności udajemy się jeszcze około 150 metrów na północny zachód, na krakowskie Przedmieście, aby opowiedzieć o dawnym hotelu Victoria. Kamienica, w której mieścił się hotel, znajdowała się w pobliżu kościoła kapucynów, a obecnie pozostał po niej pusty plac, który można by na powrót zagospodarować. Budynek wzniesiono w ostatniej dekadzie XIX wieku. Niewysoka kamienica spinała łagodnym łukiem krakowskie Przedmieście z ulicą Kapucyńską. 9 września 1939 roku hotel został zbombardowany przez Niemców, a dodatkowo ucierpiał w czasie walk o miasto 5 lat później. Budynek ostatecznie rozebrano w 1945 roku. W okresie PRL na miejscu dawnego hotelu urządzono plac, a w głębi zbudowano Państwowy Dom Towarowy, mieszczący obecnie Galerię Centrum. Naszym zdaniem warto byłoby zapełnić tę lukę w zabudowie lubelskiego krakowskiego przedmieścia. Rekonstrukcja hotelu Victoria sprawiłaby, że zabudowa znów byłaby tutaj spójna i konsekwentnie historyczna. Po opuszczeniu Lublina przenieśmy się teraz do Tomaszowa Lubelskiego, na południowy kraniec województwa. Tutaj bowiem, być może już niebawem, powrócą do centrum miasta dawne hale targowe. Jest w każdym razie na to realna szansa. Ta rekonstrukcja z pewnością zmieniłaby bardzo na korzyść oblicze tomaszowskiego rynku. Hale targowe wybudowano w latach 1925-1928 z inicjatywy miejscowych kupców, którzy zgłosili się do władz Tomaszowa, wyrażając zainteresowanie powstaniem nowych obiektów handlowych w centrum miasta. W wyniku tej społecznej inicjatywy powstały dwie piętrowe hale, każda na planie litery L o bokach długości 40 metrów. Wzniesiono je z piaskowca przywiezionego z okolic Józefowa, a obie hale były identyczne. Szerokość pojedynczej hali wynosiła 12 metrów, podcienia z obu stron miały szerokość prawie 2 metrów. Hale zbudowano w popularnym wówczas stylu narodowym, nakrywając je dachem łamanym w jego krakowskiej odmianie, zatem z szerszymi wstawkami pomiędzy częścią górną i dolną. Ponadto skrajne części hal oraz ich naroża zwieńczono dodatkowymi nadbudówkami, tworzącymi trzeci poziom dachu. Hale szczęśliwie przetrwały ostatnią wojnę, jednak nie przetrwały PRL-u. Nieremontowane zaczęły popadać w ruinę, a na początku lat 70. zostały zburzone, zaś w pobliżu powstało ogromne rondo.
Mieszkańcy Tomaszowa jednak nie zapomnieli o urokliwych budynkach i co pewien czas podnosili postulat ich rekonstrukcji. Regionaliści z kolei skrupulatnie gromadzili dawną dokumentację, aby hale móc w przyszłości odtworzyć jak najwierniej. W 2014 roku na tomaszowskim rynku odtworzono niewielki fragment podcieni hal, umiejscawiając w nich multimedialny punkt informacyjny. Z kolei w roku 2024 władze miasta podpisały umowę na opracowanie dokumentacji projektowej, która zakładała rewitalizację rynku wraz z odtworzeniem północnej hali. Miejmy nadzieję, że sprawa tej rekonstrukcji dojdzie do skutku, a Tomaszów Lubelski odzyska w końcu swoje charakterystyczne budowle. Jak zatem wynika z zaprezentowanego materiału, są jeszcze w województwie lubelskim interesujące obiekty, które można byłoby zrekonstruować. Jeżeli spodobał się Państwu ten film, zachęcamy do jego polubienia, do zostawienia komentarza, do przekazywania tego materiału dalej. Zachęcam także do zasubskrybowania naszego kanału, jeżeli ktoś z Państwa jeszcze tego nie uczynił. A już niebawem pokażemy film, który będzie dotyczył tego, co można by było jeszcze zrekonstruować w województwie lubuskim. Zatem z Polski Wschodniej przeniesiemy się na zachodni kraniec naszego kraju. Tymczasem bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.